Jedno takie koło waży blisko 6,5 tony. 6,5 tony. Przeogromna rzecz. Witam Was, moi drodzy, dziś z Dolnego Śląska ponownie jesteśmy w Jaworzynie Śląskiej. Jest tutaj niesamowite miejsce dla tych dużych, dla tych mniejszych, dla tych starszych i młodszych, a mianowicie Muzeum Kolejnictwa. Przeogromny teren z dużą ilością eksponatów, które za chwilę Wam pokażę, ale oprócz eksponatów są tutaj również makiety, biura. To wszystko dziś zobaczycie. Tak więc ruszajmy na zwiedzanie. Wchodząc do muzeum, pierwsze co zobaczycie, to pokaźną ilość lokomotyw. Te, które widzicie za mną, stoją tutaj i dumnie się prezentują. Za chwilę zobaczymy każdą jedną z bliska. Chodźcie. Pewnie niektórych zastanawia, co oznaczają te literki TY, TR. Na niektórych jest P, na niektórych jest O. Są to oznaczenia pociągów T towarowe, O osobowe, P pośpieszne. Zwiedzanie Muzeum Kolejnictwa w Jaworzynie Śląskiej odbywa się na samym początku. Wszystko zaczyna się w tej sali, w której zobaczycie modele pociągów, zobaczycie lampy kolejowe, zobaczycie też przepiękną kolekcję czapek kolejarskich. Z całego świata są tu czapki amerykańskie, czeskie, polskie, niemieckie. Coś niesamowitego. Za chwilę spotkamy się z niesamowitą osobą, z legendą kolei, z panem Zbigniewem. Witam pana bardzo serdecznie.
Witam również.
Jest to pan Zbigniew. Pan Zbigniew jest legendą kolei. Jak przyjedziecie do Jaworzyny Śląskiej, to nawet pana Zbigniewa możecie zobaczyć na muralu. Ile pan Zbigniew pracuje na kolei?
Tak jest. Tak, pracę tutaj w parowozowni jeszcze drugiej klasy wówczas była. Rozpocząłem 1 września 1964 roku od szkółki przyzakładowej, gdzie 3 dni pracowałem przy naprawie tych czajników, tych parowozików, a 3 dni po południu do Świdnicy, do szkoły na godzinę 15. W pierwszym roku zarabiałem 150 zł, w drugim 250, w trzecim 450 zł. Po ukończeniu szkoły zawodowej jeździłem prawie 3 miesiące jako trzeciak na parowozie, żeby się przyuczyć do tego zawodu. Następnie przeszłem kurs spalacza parowozu.
W 70., przepraszam, jeszcze później jeszcze musiałem zrobić następny kurs pomocnika maszynisty. Taka była hierarchia, można powiedzieć, prawda, szczebla drabiny. Jeszcze kurs pomocnika maszynisty w Jeleniej Górze. A w 71 roku wysłano mnie na kurs maszynistów, kurs centralny, który był w Olsztynie, Olsztyn.
Olsztyn na Mazurach.
Tam byłem 3,5 miesiąca. Po ukończeniu byłem maszynistą drugiej klasy, później maszynistą pierwszej klasy. I tak pracowałem do 83 roku na parowozie, a w 83 roku, nie, znaczy w 80 roku podjąłem szkołę w technikum, które się mieściło w Jaworzynie Śląskiej, którą ukończyłem, a w międzyczasie powierzono mi PO, pełniący obowiązki kierownika oddziału napraw tych lokomotyw, gdzie byłem do 90 roku.
A czym to się pełniący obowiązki.
W międzyczasie skończyłem kurs pomocnika maszynisty trakcji spalinowej oraz maszynisty trakcji spalinowej. Po 90 roku poszedłem, nie z mojej tam, ale po prostu troszeczkę mnie ambicja nie pozwalała na to, ponieważ wie pan, jakie czasy były wtedy, a ja sobie na to nie mogłem pozwolić, żeby tam młodzi ludzie tam mną tutaj szastali, więc poszedłem do jazdy.
Tak.
Pojeździłem półtora miesiąca na spalinowych, na parowozach, ale po 91 roku naczelnik tutaj byłej parowozowni, czy lokomotywowni, już była pierwszej klasy lokomotywownia, zrezygnował z pracy i ściągnięto mnie z powrotem, żeby objął obowiązki tutaj szefa tej lokomotywowni, gdzie byłem do 2002 roku.
Mhm.
A w 2002 roku udałem się na emeryturę, ponieważ PKP pozbyło się tego. Jako lokomotywowni nie było stać na opłacenie gruntów tamtego. A było wtedy jeszcze 10 parowozów czynnych, lokomotywy spalinowe, jak SM42, SU 42, Rumuny ST43.
Chyba jedno z najsłynniejszych, najbardziej popularnych.
No to właśnie te najpopularniejsze. Nawet
Nikt nie zna oznaczeń, ale każdy wie, co to jest Rumun.
powiem panu, że nawet dwie lokomotywy otrzymałem tutaj do Jaworzyny prosto spod igły z Chrzanowa. SM42 11 17 numer, prościutko po zbudowaniu.
Mhm.
I tutaj były właśnie na stanie, jeździły na przetokach.
No a później PKP, jak powiedziałem, chciał się tego
Wyzbyć.
wyzbyć, to co lepsze wywieźli.
Sprzedali.
Nie, wywieźli to te trzy parowozy jeszcze miałem czynne SM4, przepraszam, PT47 112, PT47 28 i najcenniejszy mój zabytek, którego sprowadziłem w 1992 roku, TR565, 1921 rok budowy, Ernst Koppel, zakłady niemieckie, jedyna zachowana na świecie.
Jedyna sztuka.
Przeszła w 94 naprawę główną, to były złomy. To był złom normalny przywieziony z Łaz, z Górnego Śląska, gdzie stała tam na uporze zarośnięta, brzozy na tęcze rosły, ale jakoś to przyciągnęliśmy to i w 94 roku, trzecim, poszedł do naprawy jeszcze z NTTK, było piła, prawda, Interlock później, tak?
Mhm. Zapomniana. Mhm. Mhm. Mhm.
I tam przeszło naprawę główną od podstaw, wszystko prawie że nowe, kocioł, wszystko, no wsio, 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 przepiękny parowóz. I ZNTK po wykonaniu tej naprawy poprosiło PKP, żeby wyraziły zgodę na wystawienie na Międzynarodowych Targach Poznańskich. I stała tam prawie miesiąc czasu.
To jest właśnie ta lokomotywa.
Ta lokomotywa, która teraz jest w Olsztynie, prawda?
Ja ją kojarzę.
No to wtedy zabrali właśnie tą TR5, PT47 112 i OL 49 111. 6 starych wagonów serii BI, CI przepięknych. Tej RK 37 to poszedł do Chabówki, numer 17. No i to wszystko, a to resztę pozostało, to już nieczynne. Tylko takie, że stoją jako zabytek, prawda, że takie coś, że kiedyś coś jeździło, prawda.
No ale już nie da się tego uruchomić.
No nie, to wszystko, to tutaj pan widział, to wszystko można uruchomić, tylko to się rozbija, wie pan, o pieniądze, bo to nie są takie małe koszta, prawda.
O pieniądze. Tak jak wcześniej rozmawialiśmy, to jest 7 milionów i to ruszy.
Przeciętna, no, 7 milionów do 3,5, no zależy jaki parowóz, prawda, w jakim stanie, no. Ale tak jak mówiliśmy o tym PT31, o tym naszym takim białym kruku, który tutaj u nas jest, no to te 7 milionów trzeba by było dać.
To jest ta największa.
To jest ta największa, tak, no, taka duma Polski, można powiedzieć.
I to jest jedna, jedyna sztuka.
Dwie.
Dwie.
Druga numer 64 znajduje się w Chabówce, ale w kompletnym stanie.
Nie jest tak zniszczona.
Bo ta to było, jak nie mówiłem panu, że była w zakładach Hortexu.
Mhm.
PKP w 1967 roku sprzedało ją, ponieważ Hortex przy Suchej, to Skrzyńsko dokładnie miejscowość, koło Radomia, kupili sobie, bo nie mieli kotłowni, potrzebowali parę technologiczną do produkcji tych przetworów warzywno-owocowych, prawda?
I służyła za kotłownię. Mhm.
No i tam, jak sobie już polepszyli te warunki ocieplane, pobudowali kotłownię, to zaczęli ją ciąć.
Patrzyli,
Potrzebowali kawałek wałka, to wzięli trzon cylindra parowego, potrzebowali kawałek rurki, to wzięli rurkę.
typowego dawcę z niej zrobili.
Tak, to i to zostało zablokowane przez wojewódzkiego konserwatora zabytków w Radomiu.
Całe szczęście.
Trzeba było oddać prawie 180 ton złomu do Wrocławia, do centrum złomu i 2 tygodnie my ją tu ciągli do Jaworzyny. Ale jest satysfakcja, że zachowała.
I na własnych kołach dojechała.
Na własnych kołach z zawrotną prędkością nie przekraczającą 15 km na godzinę. Ciągniona była raz elektrowóz, tam gdzie traktor to był elektrowóz, jak nie było, to spalinówka.
Mhm.
2 tygodnie prawie jechaliśmy.
Ojej.
No ale przyjechali.
Grunt, że się udało.
To się udało. No i jest radość, że takie coś pozostało, nie?
<laughs> Jest sukces.
Że to nie poszło na marne, w niwę, czy nie.
I już nie niszczeje pod chmurką, tylko jest zadaszone.
No właśnie, no i tak szukałem, może się znajdzie jakiś sponsor prawdziwy.
Jeżeli jest wśród Was ktoś, kto ma na tyle pieniędzy, to bardzo prosimy, bo naprawdę warto.
Bardzo prosimy.
Pokazywałem Wam, jaki to jest olbrzymi potwór. To ma koła większe ode mnie.
<laughs> 1850 mm średnicy.
Tak. Tak. To jest coś niesamowitego.
Tak.
Ja nigdy w życiu nie widziałem tak potężnej lokomotywy na żadnych torach.
No jest, no tam właśnie mówiliśmy tam, że w Olsztynie jest ta PM36, prawda? No szkoda, że też stoi, bo to taki, no to prawda, <laughs> 3 sztuki tylko Polacy zbudowali.
Tak.
Ta się zachowała i jedna zachowała się w Warszawie, to w swoim muzeum, nie? Bo były dwie w otulinie tej opływowej, a ta jedna piękna Helena była bez otuliny opływowej, prawda?
Mhm. Tak. Tak. I jest pokazywana na pokazach pary i dźwięków, pary i światła.
No teraz nie, bo teraz stoi, bo wyszła rewizja kotła i też nie mają znów koszta, żeby to zrobić.
Tak, tak. To wszystko kosztuje.
A tym bardziej, że ten parowóz to nie jest własnością Olsztyna, natomiast jest własnością muzeum, stacja muzeum, teraz Piąte Muzeum Kolejnictwa w Warszawie było, prawda?
Mhm.
Którzy to dali tam, oni wyremontowali, jako PKP jeszcze jeździła, prawda, przez 6 lat, nie?
Tak, tak, tak.
Przepiękny parowóz. Sam jechałem jako maszynista z Poznania do Środy Wielkopolskiej.
Piękną Heleną?
I tam się przesiedli z grupą turystów angielskich.
Ojej.
I tam się przesiedli na wąskie tory, się tam przywieźli. Taki pociąg specjalny był, prawda?
Mhm.
Bardzo fajny parowóz.
No, 135 na godzinę to już można pociągnąć.
To nim są te okolicznościowe kursy wycieczkowe organizowane.
No ale ona później jeździła, bo jak pan wie, że Włoszny miał tam pociągi w sobotę, w niedzielę do Poznania, prawda, to ona latała tam, PMA, nie?
Tak, tak. Mhm, mhm.
I mieli do Leszna, do Zbożynka, chyba do Zborzynia, Zborzynek tam też jeździli.
Tak, tak, tak.
I oni do dzisiaj jeszcze jeżdżą w stałego kursowania, nie?
Nie wiem, czy
Jaworzyna Zborzyn, jeżdżą, PT jeździ PT 4765.
jeżdżą?
Bo dwie OL-ki mają w naprawie, 59 i 69, nie?
Mhm. No teraz to już wszystko te plastikowe szynobusy zastępują, już nie ma tego uroku. Kiedyś to było słychać gwizd, parę, dym.
<laughs> Wie pan, jak tutaj mamy ten jeden szyny, ale w tej chwili nie, bo ma to naprawę P5, naprawę główną, PKP 48 18, prawda, 51 rok budowy.
Mhm.
No to jak tutaj jeździliśmy tak po trasie tej parowozowej, tak w sobotę, w niedzielę, weekendy, albo nie jakimś pociągiem specjalnym na przestrzeni Polski, turystów zagranicznych. No to jak dzieci przyszli, to nie wiem, no takie maluchy, to oni pierwszy raz takiego potwór widzieli, po prostu stwór, nie?
Tak.
A jeszcze jak maszynista zagwizdał, to dzieci już do muzeum nie było, tylko do bramy i jeden pisk.
Teraz jeszcze jakby zobaczył, jak maszynista wyglądał w czasie pracy. <laughs>
A nie, to brali tam, pokazywali do środku. To...
Maszynista w czasie pracy wyglądał jak diabeł.
Tak jest, to taki prawdziwy smoluch.
<laughs> Tylko oczy się świeciły.
Ale takie czasy były.
Prawie jak górnik. Tak, ale to miało też swój urok, swój klimat.
I mi się wydaje, że to był zdrowszy parowóz jak diesel.
Pewnie tak, no bo
Czy elektrowóz, bo te elektrowozy to wie pan, no, część dużo, dużo maszynistów stąd pokończyło kursy i jeździli w Wałbrzychu, we Wrocławiu, w Brochowie, tam Brochów. No i część ich nie ma, wie pan, wysokie pole magnetyczne, zawały, nie zawały.
to wszystko pozostawia jakieś skutki.
A znów ten olej napędowy, to wie pan, jak pan przeczyścił silnik po tej ropie, jak pan przyszedł do domu, to trzeba iść do piwnicy się przebrać, bo chałupa jechała tym.
Tak, no ropy się nie zmyje z siebie.
Nie, no, a ja na parowozie lubiałem. To zapach jednak tego dymu to.
Każdy z nas miał przecież piec węglowy w domu i jak się ubrudzi węglem, no to co najwyżej prysznic i tyle wystarcza.
Tak jest. Dobrze, to pozdrawiam wszystkich.
Pozdrawiamy Was.
Zapraszamy do Muzeum Kolejnictwa.
Również Was zapraszam. Za chwilę pokażę Wam kolejne biura. A są niesamowite.
Tak jest.
Jesteśmy w biurze naczelnika parowozowni, ale niemieckiego, przedwojennego. Co Wam przypomina ten wystrój? Bo mi od razu pierwsze skojarzenie, jakie przyszło do głowy, to film Jak rozpętałem drugą wojnę światową. Dokładnie te same urządzenia. Ta sama zabytkowa maszyna do pisania, te same zabytkowe telefony i ta potężna szafa pancerna.
To wszystko zobaczycie na żywo, kiedy przyjedziecie tutaj do Muzeum w Jaworzynie Śląskiej. Zobaczycie to i jeszcze więcej. Zobaczcie, jaki piękny, przytulny gabinet. To jest to gabinet naczelnika parowozowni z roku 1972. Wystrój typowo PRL-owski, PRL-owskie szafy, stara maszyna do pisania, obowiązkowo czerwony telefon. Jak on zadzwonił, trzeba było go zawsze odebrać. Wiadomo, kto dzwonił. A to już gabinet lekarski przychodni kolejowej. Prawda, że wygląda mało przyjemnie? Bardziej jak miejsce tortur. Ja bym tutaj nie chciał być leczony, ale powiem Wam tak zupełnie obiektywnie, że kolejarze mieli bardzo dobrą opiekę zdrowotną, ponieważ ich leczenie było w pełni refundowane. Kolejarz nie płacił. Miał pełen dostęp do lekarzy i pełen dostęp do leków. Tak więc chyba dobrze. Te wielkie, dziwne szafy, które tutaj widzicie, dziwnie wyglądające, to nic innego jak stary laptop. Nie, to jest żart. To komputer Odra. Polski komputer. Wyobraźcie sobie, jak dzisiaj wygląda komputer. Mała skrzyneczka, jeden ekran, klawiatura, nic więcej. Kiedyś komputer zajmował całe pomieszczenie. Głośno hałasował, grzał się, trzaskał, a jego moc obliczeniowa była porównywalna z dzisiejszymi kalkulatorami. Ładnie technika poszła do przodu, prawda? Te kraty to nie jest areszt. Nie zamknięto mnie. To okienko kasowe. Prawda, że przytulne? Zaraz pokażę Wam, jak wygląda kasa w środku. Pomieszczenie kasy wygląda jak tradycyjna kasa z lat PRL-owskich, z maszyną liczącą, taką jak na przykład tutaj widzicie. Jak pamiętacie odcinek o ziemi wrzesińskiej w Kołaczkowie, tam były takie maszyny liczące pochodzące z banku spółdzielczego, które nadal działają. Widzicie tutaj szafę pancerną, żadnej elektroniki, sama mechanika, klucze, nic więcej. A za chwilę pokażę Wam ciekawostkę. Pamiętacie, w filmach pokazywano zawsze, że sejfy są ukryte za obrazami. Gdyby nie pan Zbigniew, to nawet bym tego nie zauważył. To, co widzicie tutaj, to również kasa pancerna. Taki sejf. Można było go też schować za obrazem. Prawda, że ciekawe? To, co właśnie tutaj widzicie, ta makieta, to nie jest zwykła zabawka, tylko jest to miejsce, przy którym uczyli się uczniowie Technikum Kolejowego w Jaworzynie Śląskiej. Uczyli się oni tutaj obsługi nastawni pociągów, uczyli się, jak kierować ruchem, aby nie doszło do wypadku.
Prawda, że piękna rzecz? Każdy chciałby się tak uczyć. Jesteśmy właśnie wewnątrz hali, w której zgromadzone są pociągi w Muzeum Kolejnictwa w Jaworzynie Śląskiej. Zobaczcie, czyż nie można się poczuć jak na dawnym peronie, siedząc na ławce kolejowej pod tablicą ze starymi napisami. Naprawdę wrażenie robi to niesamowite. Za chwilę pójdziemy dalej i pokażę Wam, jak wyglądają te stare, przepiękne pojazdy. Gdzie były wykorzystywane maszyny parowe? Wszystkim pierwsze, co przychodzi do głowy, to w pociągach, ale nie tylko. Były wykorzystywane w rolnictwie, były wykorzystywane do napędzania traktorów ówczesnych. A tutaj mamy przykład walca drogowego. Widzieliście kiedyś coś takiego? Bo ja nie. Pięknie wykonane, naprawdę kunsztowne elementy. Dziś już tak się nie buduje. Czy poznajecie tę przepiękną lokomotywę? Kojarzycie ją, gdzie ją widzieliście? Zapewne wielu widziało ją w telewizji. Grała ona w filmie Lalka. Lokomotywa, obok której właśnie stoję, ciągnęła pociągi pośpieszne. Po czym można było je rozpoznać? Jak udało mi się dowiedzieć od przewodnika, głównie było to widoczne po oznaczeniu literowym na kabinie. Ta ma akurat oznaczenie P, czyli pociągi pośpieszne. A na pierwszy rzut oka to, co mi się od razu kojarzyło z pociągiem pośpiesznym, to duże koła. Bo żeby osiągać duże prędkości, trzeba było mieć duże koło. Nie darowałbym sobie, omijając taką możliwość wejścia do tej przepięknej polskiej lokomotywy. Tym bardziej, że jest takowa możliwość. Jest to udostępnione do zwiedzania. Można dotknąć, można lekko pokręcić. Naprawdę robi wrażenie. Kawał ciężkiego żelastwa. Takie lokomotywy woziły pasażerów przez wiele lat. Po głównym zwiedzaniu możecie pochodzić tutaj po terenie. Zobaczycie prawdziwe lokomotywy, do których możecie wejść. Te, które są otwarte do zwiedzania, są oznaczone takimi schodkami z żółtymi barierkami. Można wejść do środka, zobaczyć, jak wyglądała lokomotywa w środku. Stoją na oryginalnych torach, które niegdyś były czynne.
Tak więc zapraszam do środka. Tak jak wspominałem wcześniej, te lokomotywy, które oznaczone są żółtymi stopniami, możecie zwiedzić w środku. Zapewne wielu z Was, kiedy była dziećmi, chcieliście zobaczyć, jak taka lokomotywa wygląda w środku. Pobawić się w maszynistę. Tutaj jest to możliwe. Możecie dotknąć tych eksponatów. Oczywiście nie przestawiać niczego. W muzeum zgromadzone są lokomotywy nie tylko z różnych okresów, ale też z różnych krajów. Mamy tutaj lokomotywy polskie, lokomotywy niemieckie, rumuńskie, czechosłowackie, amerykańska nawet jest. Za chwilę wejdziemy do kolejnej lokomotywy i sami zobaczycie, jak różnią się w środku. Zapewne większość z Was, kiedy była dziećmi, chciała być maszynistą. Chcieliście zobaczyć, jak wygląda lokomotywa od wewnątrz. Tutaj w Jaworzynie Śląskiej, w Muzeum Kolejnictwa jest to możliwe. Możecie przyjść, dotknąć tych sprzętów. Oczywiście wszystko za zgodą przewodnika. W Muzeum Kolejnictwa znajdują się nie tylko lokomotywy, wagony, ale także sprzęt techniczny umożliwiający obsługę całej kolei. Widzicie tutaj za mną jakiś dźwig, żuraw kolejowy, nie wiem jak to się fachowo nazywa. Opowie Wam już o tym przewodnik. Jednak sprzętów tego rodzaju jest tutaj multum. Podobno ponad 150 różnych modeli. Tak jak Wam wspominałem, w Muzeum Kolejnictwa w Jaworzynie Śląskiej zobaczycie nie tylko lokomotywy, ale także wagony. Tutaj widzimy wagony przeznaczone do transportu zwierząt, co możecie zobaczyć na przykład na takich makietach. Mogą się one też Wam kojarzyć z dużo tragiczniejszą historią. Jak wiecie, kanał Kołami przez Świat poświęcony jest również poruszaniu historii. Takimi wagonami byli wożeni też żołnierze, a często też więźniowie. Podczas zwiedzania lokomotyw możecie również zobaczyć wagon pocztowy. Warto na niego zwrócić uwagę, ponieważ dziś już ich prawie nie ma. Kiedyś w takich wagonach nie tylko przewożono pocztę, ale też w czasie jazdy sortowano ją. Za chwilę wejdziemy do środka i pokażę Wam, jak to mniej więcej wyglądało. Właśnie przy takim stole, w takim pomieszczeniu siedział pracownik poczty i nie marnując czasu w czasie przewożenia przesyłek, sortował je. Jak widzicie, były takie półeczki, w których można było umieścić listy. Także kiedy poczta dojeżdżała już na miejsce do stacji końcowej, można powiedzieć, że były one gotowe do wydania i do rozniesienia. W drugim pomieszczeniu wagonu pocztowego jest przedstawiona ekspozycja pięknych, historycznych zdjęć pojazdów pocztowych. Widzimy tutaj na przykład motocykl pocztowy, widzimy tutaj wozy pocztowe, samochody, widzimy listonosza, jak był wtedy umundurowany. Dziś już nie widzimy listonoszy w mundurach, dzisiaj chodzą w prywatnych ubraniach. Kiedyś listonosz wyglądał prawie jak żołnierz, miał czapkę z orzełkiem i był to mundur. Oprócz absolutnych zabytków zobaczycie też tego typu wagony, którymi zapewne wielu z Was jeszcze podróżowało. Klasa trzecia dziś już jest niespotykana. Wagon dla niepalących. Dzisiaj wszystkie pociągi są tylko dla niepalących, jest zakaz palenia w pociągach. Wtedy było to dozwolone, były wagony dla palących, dla niepalących i była klasa trzecia. A jeszcze wcześniej była nawet klasa czwarta. Mówiłem Wam, że lokomotywy zgromadzone w Muzeum w Jaworzynie Śląskiej pochodzą z różnych krajów. Ta, obok której właśnie stoję, to amerykańska lokomotywa. Tak jak mówiłem Wam, że ta 60-tonowa to była lekka. Jak dla mnie, lekka. Ponieważ ta już ma 133 tony. Wyobraźcie sobie ten ciężar. Ogromna. Tamten parowóz był duży. Ten jest jeszcze, jeszcze większy. To polski parowóz OK 2223. Jak oznaczenie wskazuje, był to parowóz osobowy. Zobaczcie, jaki wielki. To naprawdę bestia. Pokazywałem Wam już wielkie lokomotywy, ale ten potwór bije wszystko na głowę. Jest to polska lokomotywa PT3149, zaprojektowana w Polskim Biurze Projektowym w Chrzanowie. Zobaczcie, jaka ona jest ogromna. Ja mam 180 cm wzrostu. Zobaczcie to koło. Jest ono prawie tak duże jak ja. Jak udało mi się dowiedzieć, jedno takie koło waży blisko 6,5 tony. 6,5 tony. Przeogromna rzecz. Starsi widzowie mogą pamiętać tego typu lokomotywy jeszcze kiedy były czynne. Niegdyś ciągnęły one wagony osobowe i często można było je zobaczyć na stacjach PKP. Dziś już są rzadkością, pokazywane są tylko na jakieś szczególne święta. Bardziej są to przejażdżki turystyczne niż kolej codzienna. Zastanawialiście się zapewne, w jaki sposób pociągi zmieniają kierunek na torach. Tutaj możecie właśnie zaobserwować.
Wszystko odbywa się na elektrycznej obrotnicy. Potężne urządzenie sterowane przez jednego człowieka. Wjeżdża na to, tak jak widzicie, lokomotywa i jest obracana na inny tor. Widok jest naprawdę imponujący. Ten widok tego urządzenia zapewne znany jest wielu z Was właśnie z takich miejsc kolejowych. Może kiedyś zastanawialiście się, co to takiego jest i dlaczego dziś już tego nie widzimy? Jest to tak zwany żuraw wodny. Jest to nic innego jak pompa, którą napełniało się zbiorniki lokomotyw. Bo jak wiecie, lokomotywa jest parowozem, parowóz zasilany jest parą, a para powstaje poprzez podgrzewanie wody. A jak wiadomo, woda wyparowuje, znika, więc trzeba jej dolać. To, co dziś zobaczyliście w tym filmie, to jedynie mała część zgromadzonych eksponatów i atrakcji czekających na Was w Muzeum Kolejnictwa w Jaworzynie Śląskiej. Nie pokazałem Wam wszystkiego z dwóch powodów. Po pierwsze, gdybym chciał pokazać Wam wszystko, ten film trwałby o wiele dłużej. A po drugie, jeśli pokazałbym Wam wszystko, nie byłoby niespodzianki. Tak więc przyjeżdżajcie, zwiedzajcie, jest to wspaniałe miejsce dla tych starszych i dla tych młodszych, dla tych dużych i dla tych małych. A my widzimy się niebawem w kolejnej podróży. Cześć! Za pomoc w realizacji filmu pragnę podziękować Muzeum Kolejnictwa na Śląsku w Jaworzynie Śląskiej. Dziękuję za uwagę.